Zobaczcie, co się dzieje. Żywo, na żywo, na żywo. Można? Można. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy, witamy dzisiaj wszystkich dzisiaj z Hal. Zamontowaliśmy piękne siedemdziesiąt osiem milimetrów grubości ThermoHot. Z zewnątrz antracyt, proszę zobaczyć. Czarna ościeżnica, lustro weneckie, szyba laminowana. Od środka białe, ale wam nie pokażę dzisiaj tego. Pokażę wam coś innego. Mamy tu dzisiaj taką rzecz, kamerkę termowizyjną. I zobaczcie, tu mamy sąsiada drzwi, a tu mamy nasze. Tu jest tak. Idziemy do sąsiada, pyk. Na żywo. Tu były dopiero drzwi otwierane, także u góry troszeczkę gdzieś ciepło ucieka, ale zobaczcie, całe i do sąsiada. Widzicie, co się dzieje? Zobaczcie. Ja. A tam na górze taka metal jest i on tam przewodzi trochę to ciepło. Także można? Można. Kamerka termowizyjna wszystko nam pokazuje, co się dzieje. Zobaczcie jeszcze y, okienka. Jeszcze okienka. Pyk. I teraz wracamy na drzwi. Widzicie? I tyle w, w temacie. Dziękuję. Hurtownia Budowlana Leicester Corby. Na razie.